Marian, znowu ci się łeb przekrzywił, bo mnie kurwa drzwiami jebłeś. Eno kurwa nie moja wina, nie wiedziałem, że idziesz za mną. Zamknijcie ryje kurwa, o ja cię mistrz Pikachu, ale zajebiście jak w Star Warsach. Heh, co nie? Dobra panowie, jest taka sprawa, Chuck Norris już się wydostał zza bariery, chce odzyskać swoją siłę, co grozi rozjebaniem w pizdu całego wszechświata, a przynajmniej tego rejonu. Ja pierdolę. No nie ma co, trafnie to ująłeś. Co więc musimy zrobić? Najpierw musicie załatwić broń i uniform straży. Potem któryś z was musi połączyć ze sobą wasze kamienie teletubisiów. Rozpierdolić to teraz. Nie kurwa. Dlaczego? To zbyt niebezpieczne. Wykonamy teraz rytuał. Nie pierdol, kolejny rytuał. No jak zwykle. Pierdolić to. Kurwa nie. Jeb. Wstawaj dzidek. Ty też Marian. Zaraz cię jebnę. Długo leżeliście, w międzyczasie znaleźliśmy sobie stroje farmerów. Dobra, załatwmy sobie na razie normalne ubrania i chodźmy na miasto. Więc poszukajcie jakiejś chaty dla nas, a ja spróbuję dowiedzieć się czegoś na temat Chucka Norrisa. Dobra, tylko się w coś nie wieb. A czy ja się kiedyś w coś wjebałem? Jestem spokojnym człowiekiem. Ale najpierw jak to się stało?
Ej ty penale, weź się w coś ubierz, bo dzieci straszysz. Eno kurwa, to nie moja wina, że mnie okradli, ale ty mógłbyś mi pomóc. A takiego. Dam ci Coca-Colę. Zamieniam się w słuch. Heh, takie coś to ja robię z palcem w jajach. Widzę złodzieja kalesonów, proszę o wsparcie. Widzę, że bez mordobicia się nie obejdzie. Ło kurwa, ale elita, jednego to musiałem jebnąć aż dwa razy. No kurwa, ja tu zaraz jebca dostanę. Wow, ale armor. Nie po twarzy proszę. Ble, ja to tam wolę chłopców. Kurwa wrzód, myślałem, że z tego wyrosłeś. Nie czytaliście Super Expressu? Nie wiedziałem, że umiesz czytać. Umiem, ale to akurat w wydarzeniach mówili. Co się stało kurwa? A ta, Dzidek jest w więzieniu za kradzież gaci Lorda Hagena. Ło w dupę. Oto nasz plan. Wrzód, zaczynasz mnie przerażać. To tak bez planu? No po prostu robimy akcję z drugiego odcinka.
Ale fajnie!
No ja kurwa znam ten głos.
Jesteś dla mnie jak starszy brat. Nigdy nie miałem starszego brata.
To się już więcej nie powtórzy.
Ani nawet młodszego. Moi rodzice mnie nie kochali, ale to musiało być dla nich bardzo trudne.
Niektórzy nigdy się nie nauczą. Lepiej się do tego nie
Masz może dla mnie coś do jedzenia? Jestem jakby twoim gościem, więc uprzejmość nakazywałaby, abyś mnie czymś poczęstował. O, nauczyłem się tego w Khorinis. <laughs> Tam mieszkają uprzejmi ludzie. Jesteś moim najlepszym kumplem, wiesz? Inni tylko próbują się mnie pozbyć. Jestem ci bardzo wdzięczny, naprawdę.
Zdychaj kurwa a.
Wrzód, czemu on jest biały? Może to przez krążenie w żyłach. Kurwa wrzód, ktoś cię jemnął encyklopedią? Już trzeci raz w tym odcinku.